Wielu myśli, że przy wapniejącym zapaleniu ścięgna pomaga tylko odpoczynek albo operacja. Przy barku wapniejącym ruch jest kluczem, dlatego mamy dla Ciebie gotowy pakiet. Ramię w każdym kierunku, w każdym kącie. Razem wykonujemy ćwiczenia, naśladuj w czasie rzeczywistym. Możesz od razu wziąć w tym udział, żebyś później mógł wyraźnie odczuć, jak Ci się poprawia. Teraz pewnie myślisz, jak to działa? Zaraz Ci wyjaśnię. Nasze ręce nie są już używane tak, jak stawy, zwłaszcza staw barkowy, zostały pierwotnie stworzone. Jest stworzony do sięgania do tyłu, do góry, podciągania, w dół, do przodu, do wewnątrz i wykonywania takich ruchów. Ale nasze ręce w codziennym życiu są zazwyczaj z przodu. Bardzo rzadko sięgamy po jabłko, gdy jest na drzewie, żeby je zerwać, a raczej siedzimy na obrotowym krześle. Obracamy się do lodówki, otwieramy lodówkę i sięgamy prosto do środka. Pomyśl, jak często w ciągu dnia unosisz ręce do tyłu, w górę lub je cofasz. Praktycznie nigdy. To właśnie prowadzi do tego, że zwłaszcza w tym obszarze mięśnie i powięzi skracają się, napinają i nie chcą się rozluźniać w ogóle. To ciągle drażni staw, aż w końcu pojawia się intensywny ból. Mówimy o bólu alarmowym, aby zapobiec dalszemu pogorszeniu się całego stanu zdrowia. Dlatego teraz chodzi wyłącznie o to, aby poprzez rozciąganie i wzmacnianie tak ustawić kąty, żeby ciało mogło czuć się komfortowo. I za to będzie Ci wdzięczne, zmniejszając ból lub całkowicie go eliminując. Wiele osób sądzi, że wapń w ramieniu powoduje ból. Jednak obecność osadzonego wapnia nie zawsze oznacza problemy zdrowotne. Ale w większości przypadków nie ma to związku z bólem. I dam Ci jeszcze pozytywną perspektywę, szansę, którą masz przed sobą. Jeśli znów użyjesz wszystkich kątów, ciało prawdopodobnie rozpuści ten wapń. Ból znika, twoja rzeczywistość się poszerza i wszystko będzie dobrze. Większość ćwiczeń robimy na macie albo na miękkim dywanie. I dopiero na sam koniec wracamy do pozycji stojącej. Proszę, połóż się teraz na podłodze, a jeśli masz pod ręką pętlę albo ręcznik, którego możesz użyć, sięgnij obiema dłońmi do tyłu. I chwyć mocno pętlę bądź ręcznik w obu swoich dłoniach, tak aby ramiona nie rozjeżdżały się na boki, utrzymując je w równomiernej odległości. Stopy są razem, kolana delikatnie ugięte. Teraz powoli przesuwasz opuszki palców coraz dalej do tyłu i pamiętaj, aby klatka piersiowa była otwarta, żebyś nie zapadał się w sobie, utrzymując prostą i stabilną postawę. Tylko żeby była szeroko otwarta, pierś do przodu, można by powiedzieć. Następnie sięgasz opuszkami palców coraz dalej do tyłu i wtedy poczujesz rozciąganie. Czujesz je w ramieniu, prawdopodobnie czujesz je wzdłuż rąk. Może być odczuwalne aż po czubki palców. Oddychasz w ten sposób, że rozciąganie jest jeszcze do zniesienia. Właśnie ten lekki, przyjemny ból.
Teraz dodajemy siłę do tego rozciągania. Mocno i zdecydowanie naciskasz dłońmi na podłogę. Intensywnie i z pełną siłą przyciskasz. Puszczasz nacisk i zauważasz, że teraz możesz sięgnąć palcami jeszcze trochę dalej do tyłu. I jeszcze raz. Naciskasz na podłogę. Naprawdę mocno naciskasz na podłogę i rozluźnij się, a potem wejdź jeszcze trochę głębiej. Zwróć uwagę, żeby to nadal było dobrze do zniesienia, żebyś się nie napinał, bo chcemy się rozluźnić, a nie napinać. I jeszcze raz, naciskasz znowu na podłogę. I ponownie rozluźniasz, a następnie wychodzisz, ale trzymasz ręce w rozciągnięciu i ciągniesz teraz jeszcze raz do tyłu, tak daleko jak to możliwe. Trochę więcej. Wychodzisz, machasz lekko rękoma, poczuj to głębiej, rozluźnij się teraz. Zawsze po ćwiczeniu przychodzi nagroda w postaci och, to czuję się teraz trochę bardziej swobodnie i lekko. Dobrze, a teraz. Pętla nie jest konieczna, ale daje przewagę. Dzięki niej masz na pewno wyprostowane łokcie. Jeśli robisz to bez pętli, to pamiętaj, aby trzymać ręce całkowicie wyprostowane. Uda powinny mniej więcej stać pionowo, a ty stopniowo ciągnij się rękami, dłońmi coraz głębiej i płynnie wchodząc w rozciągnięcie. I pamiętaj, jak wspominałam, to absolutnie najważniejsze, żeby łokcie były cały czas wyprostowane i się nie zginały. Łokcie muszą pozostać wyprostowane cały czas. I idziesz coraz dalej w rozciągnięcie, pogłębiając je stopniowo. To znaczy, że górna część twojego mostka powinna dążyć w kierunku kolan. Delikatnie pociągnij do tyłu. To wysuwa twoje ramiona lekko z barków na zewnątrz. Łatwiej wchodzisz w rozciąganie. Bierzesz głęboki wdech, głęboki wydech, a ręce powinny być wyprostowane. I z każdym wydechem posuwasz się trochę dalej w rozciąganiu. Wdech pozostaje, a z wydechem posuwasz się dalej. I jeszcze przyjemny ból. Znajdź swoją granicę, żebyś był właśnie w tym przyjemnym bólu. A teraz obiema rękami mocno naciskaj na podłoże, tak jak tylko potrafisz. Naprawdę mocno przyciśnij, następnie rozluźnij i pogłębaj rozciąganie jeszcze bardziej, zwiększając zakres. Znów mocno naciskasz na podłoże, rozluźniasz się i dalej pogłębiasz rozciąganie, zwiększając zakres ruchu. Jeśli coś jest nie tak z obydwoma barkami, wtedy poczujesz oba barki z dokładnie taką samą intensywnością. Jeśli jedno ramię ma większy zakres niż drugie, to to słabsze będzie czynnikiem ograniczającym. Poczujesz rozciąganie tylko po tej stronie, gdzie masz ból i ograniczenia ruchowe.
Znowu naciskasz mocno na podłogę, puszczasz napięcie i delikatnie wchodzisz jeszcze trochę głębiej, zwiększając zakres ruchu. Teraz wyjdź dość powoli, szczególnie jeśli nie jesteś jeszcze przyzwyczajony do tego typu ruchu ciała. I przejdź do klęku, pociągnij mocno rękami do tyłu, a następnie powoli wróć w dół, utrzymując pełną kontrolę nad każdym ruchem ciała. Do następnego ćwiczenia połóż się płasko na brzuchu i staraj się wyciągnąć prawą rękę jak najdalej do przodu, przesuwając się wzdłuż podłogi, aż poczujesz pełne rozciągnięcie mięśni. Najlepiej pociągnij się opuszkami palców trochę do przodu, tak aby poczuć pełne rozciągnięcie. Wtedy powinieneś odczuć to pod pachą, w barku, a być może również delikatnie w klatce piersiowej. A następnie zginasz rękę. Chwytasz drugą ręką dolną część przedramienia. I teraz delikatnie, ale z wyczuciem i pełną kontrolą naciskasz lewą ręką i głową, aby prawa ręka powoli i płynnie zbliżała się coraz bardziej w kierunku prawego ramienia, rozciągając mięśnie. I oddychasz w rozciąganiu, idziesz w intensywność, którą jeszcze możesz dobrze znieść. Głęboki wdech, głęboki wydech. I stopniowo wchodzisz coraz głębiej w rozciąganie. Zawsze przy wydechu idź trochę dalej, wejdź głębiej. Przy wdechu utrzymaj tę pozycję spokojnie. I ponownie z wydechem posuwaj się jeszcze dalej. A teraz dodajemy siłę. Teraz naciskaj łokciem tak mocno, jak to możliwe, w kierunku podłogi. I staraj się wyprostować rękę. A potem znów się rozluźniasz i przechodzisz do rozciągania. I jeszcze raz naciskasz łokciem w kierunku podłogi. I starasz się wyprostować rękę. Znów się rozluźniasz i idziesz głębiej w rozciąganie. I jeszcze raz. Naciskasz przeciwko podłodze. Chcesz wyprostować rękę, tam wzrasta ta siła. Ponownie się rozluźniasz i idziesz dalej w rozciąganie. Potem puszczasz i podnosisz. Aktywnie łokieć, starając się jeszcze bardziej zbliżyć prawą dłoń do barku, a następnie powoli i kontrolowanie wychodzisz z tej pozycji. I tak samo. Teraz na drugą stronę ładnie i płynnie wysuń lewe ramię do przodu, zachowując kontrolę nad ruchem. Przesuwaj się, prowadząc palce po podłodze, tak aby delikatnie wyciągnąć ramię z barku, utrzymując przy tym płynność i kontrolę nad ruchem. I Ugnij ramię i płynnie przejdź do pozycji rozciągającej. Oprzyj się mocno o podłogę. Kierując łokieć w górę, zejdź pachą niżej. I przyciśnij prawą ręką lewą dłoń tak mocno, aby poczuć przyjemne napięcie, które będzie skierowane w stronę lewego ramienia, ale nadal pozostanie komfortowe i relaksujące dla całego ciała. I oddychaj głęboko i spokojnie. Oddychaj coraz głębiej, zejdź pachą ładnie i głęboko. I prowadź lewą dłoń coraz dalej w kierunku ramienia. I teraz zostań jak jesteś. Pacha pozostaje nisko, ale naciskasz lewym łokciem o podłogę i próbujesz wyprostować lewe ramię. I ponownie rozluźniasz się i idziesz głębiej w rozciąganie. Jeszcze raz naciskasz łokciem w dół. Chcesz sięgnąć dłonią do góry. Znów rozluźniasz się i idziesz dalej. I jeszcze raz mocno naciskasz na podłogę z pełną siłą. Oczywiście intensywność powinna być nadal dobrze tolerowana. Trochę wyprostuj rękę, rozluźnij się, wejdź głębiej w rozciąganie, pozostań w tej pozycji, oderwij łokieć i pociągnij go do góry, utrzymując napięcie mięśni. Lewą rękę skieruj do barku, pociągnij jeszcze mocniej, a następnie powoli i płynnie opuść się w dół, zachowując spokojny, równomierny oddech. A teraz proszę, obróć się delikatnie na prawy bok. Połóż ramię wygodnie na macie i pozwól, by twoje ciało opuszczało się bardzo powoli. Zaczyna się rozciąganie. Pozwól sobie opaść bardzo powoli i wtedy poczujesz, jak delikatnie ciągnie z tyłu w okolicy barku. To teraz działa na tylne mięśnie oraz powięzi. Trzymaj mocno swoją rękę i pociągnij ciałem delikatnie do tyłu, tak aby ręka nieco wysunęła się ze stawu barkowego na zewnątrz. I kładź się coraz bardziej, tak daleko jak to tylko możliwe, lewym barkiem na prawą rękę, aż poczujesz wyraźne rozciągnięcie. Ciągle dalej, tak? Podczas wydechu stale zwiększaj zakres rozciągania, przy wdechu zatrzymaj się, a przy wydechu posuń się trochę dalej. Pamiętaj, powinien to być wciąż przyjemny ból, zanim zacznie przechodzić w coś nieprzyjemnego. Ważne, abyś czuł komfort i miał pełną kontrolę nad swoim ciałem podczas ćwiczeń.
Teraz skupiamy się na wzmocnieniu mięśni, które wcześniej rozciągaliśmy. Przyciągamy ręką tak mocno, jak to możliwe, w dół, aby je skutecznie aktywować i wzmocnić. Ręka mocno ciągnie w stronę podłogi, rozluźniamy się i płynnie przechodzimy do głębszego rozciągania. I jeszcze raz, ręka przyciąga do podłogi. Rozluźniamy się i przechodzimy dalej w rozciąganie. I jeszcze raz, ciotka. Na dole przyciągamy i rozluźniamy, a następnie przechodzimy dalej w rozciąganie. Spokojnie oddychaj, a potem powoli wróć do pozycji wyjściowej i aktywnie unieś rękę do góry. Teraz. Odpowiednio ustawiamy staw barkowy, aby działał sprawnie i zawsze dokładnie wiedział, kiedy musi przełączyć odpowiednie napięcia mięśniowe w organizmie. I wracamy. Teraz obracam się na drugą stronę, żebyś mógł mnie dokładnie i wyraźnie zobaczyć z przodu bez problemu. Przejdź teraz na lewą stronę. Lewe ramię swobodnie spoczywa na podłożu, całkowicie rozluźnione. I ponownie wchodzimy w pozycję rozciągającą, najpierw delikatnie ciągniemy ramię w kierunku tyłu. I idziemy coraz dalej. Prawym barkiem kierujemy się w stronę lewego ramienia i wyraźnie czujesz rozciąganie z tyłu. Przy barku. Może trochę w plecy, trochę wzdłuż ramienia po zewnętrznej stronie, w tych miejscach pojawi się rozciąganie. I cały czas. Obracaj tułów w kierunku lewego ramienia. A następnie zaczynamy nasze ćwiczenie. Wzmacniamy rozciągnięty mięsień. Teraz, aby to osiągnąć, dociskamy ramię tak mocno, jak tylko jesteśmy w stanie, do leżącego podłoża. Mocno dociskamy do podłogi z całej siły. Rozluźniamy i płynnie przechodzimy dalej. W głębsze rozciąganie. I jeszcze raz mocno naciskamy ramieniem na podłogę, napinając mięśnie z całej siły. Naprawdę mocno i stabilnie dociskamy. I rozluźniamy i idziemy dalej w rozciąganie. I jeszcze raz, mocno dociskamy ramieniem do podłogi. Dokładnie, naciskaj mocno na podłogę. Śmiało możesz wciskać maksymalnie. Zrób z tego trening maksymalnej siły. Tak jak jesteś zbudowany fizycznie, tak jak już potrafisz to zrobić. Nie da się zrobić więcej niż to, co robisz. Podciągnij rękę do góry jak najwyżej, jeszcze wyżej, bez opuszczania, mocniej, ciągle w górę. I jeszcze trochę więcej, i jeszcze trochę więcej, i jeszcze trochę więcej. I powoli z powrotem schodzimy w dół, a teraz płynnie i spokojnie przechodzimy w górę. I następnie udaj się w stronę drzwi albo wygodnie do kąta w pokoju.
Czy to framuga drzwi, czy róg, zrobisz następująco. Stajesz z rękami ustawionymi poziomo przed sobą i teraz przechodzisz pod kątem 45 stopni z obiema rękami. I wchodzisz w róg górną częścią klatki piersiowej. A następnie, w zależności od tego, jak bardzo jesteś rozciągnięty, oczywiście szybciej lub wolniej poczujesz wyraźne ciągnięcie w klatce piersiowej, w ramieniu, w łokciu, może w przedramieniu, a nawet aż w czubkach palców. Gdy zaczyna mrowić, kontynuuj mimo wszystko. To mrowienie powinno nadal dawać przyjemne i komfortowe odczucie bez dyskomfortu. Mrowi, idź dalej. Następna noc będzie lepsza, bo już to przećwiczyliśmy. Wiesz, że nocą będzie mniej mrowienia, bo pracujemy nad tym, by ręce nie drętwiały i lepiej się spało. Kontynuuj. Ruch z górną częścią mostka do przodu. Nie wchodź biodrem ani miednicą, ale skoncentruj się na prowadzeniu górnej części mostka. Chcesz się coraz bardziej schować w ten kąt. Ładnie wdychaj, a podczas wydychania jeszcze bardziej się zapadaj. Nawet jeśli stoisz we framudze drzwi, wykonujesz tę samą czynność. Przyciskaj obiema dłońmi do ścian z całej siły, aby poczuć pełne rozciągnięcie mięśni. Obie dłonie z pełną siłą dociskają do ścian. Następnie rozluźniamy się i stopniowo, z wyczuciem pogłębiamy całe rozciąganie. I znowu wzmacniamy rozciągnięte mięśnie, napinając je z całej siły, tak jakbyśmy chcieli odepchnąć ściany na boki mocno. Rozluźnij je całkowicie i teraz zauważysz, że możliwość rozciągnięcia jest jeszcze bardziej zwiększona. Zróbmy to jeszcze raz, ponownie mocno naciskamy na ściany lub na framugę drzwi, dobrze? Mocno naciskaj, rozluźnij i zrób to jeszcze mocniej. Potem wyjdź i teraz spróbuj pociągnąć z innymi mięśniami, używając ich pełnej siły. Z tyłu z tylnymi mięśniami. Teraz je mocniej wzmacniamy i napinamy. A teraz staw ładnie się ustawia, żeby był skutecznie kontrolowany z obu stron jednocześnie. Teraz powoli wychodzimy. I teraz przygotujemy coś naprawdę wyjątkowego i niezwykłego. Możesz użyć ręcznika, żeby sięgnąć tak, byś mógł się tam właśnie dosięgnąć. To ułatwienie. Lub możesz użyć naszego ratownika ramion. I tam są specjalne przegródki. Następnie chwytasz za te przegródki, które pozwalają ci na swobodne poruszanie się. W tym ruchu bez problemów. Możesz do tego użyć ręcznika, żeby dosięgnąć tam, gdzie ledwo sięgniesz. A teraz zrobimy ruch od przodu do tyłu. Swing, żeby wprowadzić tam ruch. A jeśli nie masz ręcznika, możesz wziąć także kij od miotły. Wtedy to dodatkowy trening dla nadgarstków. Może być tak, że jeszcze nie będzie szło tak dobrze, więc ręcznik jest łatwiejszy.
A pętla, jak zawsze mówimy, to taki uchwyt do trzymania, coś jak taki uchwyt do przenoszenia, bo często w kącie pokoju stoją jakieś przedmioty i nie możemy tam ćwiczyć. A teraz wykonujesz pierwszą minutę, robimy wyłącznie ruch od przodu do tyłu. I zauważysz, jak bardzo to pomaga w przypadku twojego zwapniałego barku. Z powrotem do tyłu to już ostatnie ćwiczenie w tej części treningu. Ciesz się tym. A teraz wróćmy do najciaśniejszej pozycji, tam gdzie czujesz, że najbardziej się rozciągasz. I w tej pozycji ciągnij mocno, napnij się na zewnątrz, naprawdę pociągnij na zewnątrz, rozluźnij się. I przesuń się jeszcze trochę dalej do środka, tak aby poczuć pełne rozciągnięcie i zwiększyć zakres ruchu. Poszukaj miejsca, gdzie możesz poczuć jeszcze trochę więcej rozciągania, a potem jeszcze raz dociskaj i chcesz pociągnąć rękami na zewnątrz, w stronę pętli lub ręcznika. Mocno ciągnij, rozluźnij się i wejdź jeszcze trochę głębiej. Często z tyłu odczuwasz nieco więcej rozciągania. Jeszcze raz mocno do środka i napierasz na pętlę z całej swojej siły. I znów rozluźnij się. I jeszcze raz naciskasz na pętlę i znów się rozluźnij. Zdejmij pętlę lub ręcznik i jeszcze raz aktywnie i zdecydowanie wejdź tam i mocno, choć z wyczuciem, pociągnij do tyłu. Wchodzisz z powrotem w ruch i znowu wychodzisz. Spróbuj to poczuć. Udało nam się. Świetna robota. Jesteś naprawdę niesamowity. Znasz kogoś, kto miewa już bóle barku od czasu do czasu? Więc koniecznie wyślij mu ten film. Będzie ci naprawdę wdzięczny, bo ma spore szanse, żeby to całkowicie zniknęło.